Nie wiem, jak tam w Polsce obchodzicie te święto wkroczenia wojsk sowieckich do Polski, no ale wypada coś na ten temat powiedzieć z mojej strony, bo przeżyłem życie w PRL-u, urodziłem się po wojnie. No właśnie, 1 września uderzyli Niemcy. Polska broniła się 2 tygodnie. I co się dzieje? Ruski widzą, że Polska przegrała, rząd się wyprowadził, żeby Niemcy nie zajęli dalszą część Polski, wkroczyli od wschodniej strony dopiero 17 września, kiedy Polska upadła. Inaczej Niemcy by zajęli cały ten obszar i dopiero by nas w tych obozach męczyli. Wiecie, jak było, 5 milionów ludzi spalić, ale oni dopiero to zaczęli to robić. Gdyby tak nie doszło do tej wojny między Rosją a Niemcami, w ciągu 10 lat nas by nie było. Zawdzięczamy Ruskom dużo, zginęli na naszych ziemiach, dlatego postawiliśmy pomniki dla nich. To w ramach wdzięczności, bo to byli zwykli żołnierze, którzy poszli na zachód i gonili Niemca, przy okazji wyzwalali nas. No to więc to jest ta rocznica wkroczenia wojsk sowieckich w celach różnych, można powiedzieć, zajęcia i pomocy Polakom, bo na tych terenach potem <clears throat> stworzyli nam Polskie Wojsko Ludowe. Także szliśmy na zachód potem, no i dzięki temu, że tak się stało, żyjemy. Pozdrawiam.